Nazywam się AssassinPL i dzisiaj ze mną jest Kamil.
I też skraszował Minecrafta.
Chcieliśmy się zapytać się, czy będziemy mieszkać w tym domu?
Co robimy?
To my budujemy z ekipą, czy
Au,
Pierdolę, ty to specjalnie robisz, kurwa, ci się
starym?
No właśnie, weź się ogarnij.
Będą robią nowy dom, czy będziemy mieszkać dalej w tym, albo mam zrobić server własny i się no pobierze mody, kilka modów i
Tralala. Odcinka pusta jest twoje twoje imię. Takie seniorita, takie
Aha. To tutaj wszyscy siedzą.
Bo pamiętajcie jedną rzecz, powiem wam,
Roxero!
To Roxero, where are you?
widzowie Asasyna. Asasyn co dzień dodaje jakąś nową osobę i nie ma miejsca już w tym domu, więc... Nie, surprise.
Roxero!
Czekaj, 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 czekaj.
O, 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 o.
Surprise, motherfucker.
Ktoś umie go wywalić?
Kogo?
Roxero, siema.
Jeszcze się pyta kogo, ja pierdolę.
To siema.
Siemaneczko, witam bardzo, bardzo serdecznie, nazywam się AssassinPL i dzisiaj jest ze mną Kamil.
Możecie mnie wywalić, tak tu przyjdę. Mogę tak gdzieś indziej później
A ja?
Jest jedno takie pytanie do was, czy mamy tu...
Dobra, ja się zapytam Asasyn, czekaj. Słuchajcie, widzowie Asasyna, wolicie, żebyśmy mieszkali w tym małym gównie, w którym jednym pokoju mieszkają 4 osoby, czy w naszym nowym domu, który budujemy o prawie godzinę, każdy miał swój pokój. Więc wybierajcie, to wasz wybór.
live'a, no.
I napiszcie w komentarzu, który wam dom się będzie wam się spodoba.
Napiszcie komentarz 1 lub 2. Jeden to nasz dom, a dwa to tego tam to małe gówno.
Ej, kto tu dojebał tyle tych krzeseł?
Więc głosujcie.